Witam, witam drogie skorpiony, raki i ryby. 15 lipca mamy nów księżyca. Nów księżyca i to w raku. No i nasze emocje przez najbliższe 2 tygodnie będą bardzo wzmożone. Należy być bardzo ostrożnym, ponieważ będzie dużo argumentów czy też kłótni. Mars w koniunkcji z Merkurym i Plutonem w opozycji, więc trzeba uważać. Uważać, co się mówi. Będziemy podenerwowani, a w szczególności w obszarze zawodowym czy też związanym z pracą. 16 lipca Merkury jest w koniunkcji z Marsem i to będzie ponowna walka słów. Wyłącz telefon, nie odpowiadaj na denerwujące e-maile czy też telefony. 18 lipca Wenus wchodzi do Panny. Miłość staje się po prostu możliwa. Możesz dodać do listy, co chcesz albo czego oczekujesz od swojego partnera. Ponadto kwadratura Merkurego z Uranem może dać Ci pomysły, które są genialne i szalone też. Takie, jakie nie daje Ci możliwości, aby ich zauważyć. Więc mogą być albo jedne, albo drugie. Więc uważaj. 21 lipca Słońce jest w trygonie z Saturnem i w końcu trochę stabilności. Zadbaj o wszystkie praktyczne przedsięwzięcia jeszcze dziś. 22 lipca Merkury jest w trygonie z Saturnem. No i tutaj będą miłe zabawy, miłe zajścia i mile spędzony czas. 23 lipca Merkury wchodzi do Lwa. Twoje zachowanie może być bardziej dramatyczne i teatralne. Lwy po prostu nie lubią bierności czy też nudy. Ponadto w tym dniu Słońce jest w koniunkcji z Merkurym. I to jest dobry czas na rozmowy twarzą w twarz. 25 lipca Wenus się po prostu cofa, co wpłynie najbardziej na byka i na wagę, ponieważ są one rządzone przez Wenus. Wszystko, czym rządzi praktycznie Wenus, będzie spowolnione, a zwłaszcza artystyczne i kreatywne przedsięwzięcia. Także i finanse, przyjaźnie, związki. Także to wszystko może po prostu, czy partnerskie, czy też biznesowe, to może być w jakimś sensie spowolnione. A 31 lipca Wenus, cofając się, wchodzi z powrotem do Lwa I będzie w Lwie aż do 6 września w drodze cofania. Jest to dość długa, wsteczna droga, ale przynajmniej jest w Lwie, więc będzie trochę więcej zabawy. Możecie też zadzwonić do starych znajomych, przyjaciół, czy nawet i kochanków. I może się zabawimy. No i mamy też nowe intencje. Nowe intencje i wypisujemy na kartoluszkach to, co chcielibyśmy osiągnąć, co chcielibyśmy mieć, nasze marzenia, nasze cele. Wypisujemy, czytamy to głośno, jeżeli to jest możliwe, a na końcu palimy. Palimy, a popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już wszechświat i aniołki nad tym zaczną pracować, moje drogie skorpiony, raki i ryby. No, oczywiście mamy też pierwszą waszą kartę. Ja rozłożyłam, jak zwykle na te 2 tygodnie są 3 karty, ale czwartą mam na pełni księżyca, która jest 31 lipca. Mamy dwie pełnie księżyca w tym miesiącu, także dołączyłam do tego rozkładu na te 2 tygodnie. No i pierwszą waszą kartą jest siła. Siła ci tutaj podkreśla, że jest bardzo ważne dla ciebie, abyś znalazł, skorpionie, raku czy rybo, czas na medytację czy kontemplację, albo żebyś po prostu spędził czas samotnie. Nawet jeżeli jesteś w związku i masz inne powinności, czy też odpowiedzialności, to jednak postaraj się znaleźć czas dla siebie. Nie spędzaj czasu na i nie myśl praktycznie o strachu. Trzymaj po prostu głowę na karku. A jeśli chodzi o pracę, to powinno się wszystko dobrze ułożyć. I to jest, jeżeli z kolei nie masz pracy, to jest bardzo dobry czas na to, aby rozsyłać swoje CVs, czy też podania i chodzić na rozmowy związane z pracą, czy też interview.
Możesz też i nawet zacząć coś na swoją rękę, drogi skorpionie, raku czy rybo, bo to jest bardzo dobry czas, abyś mógł to zrobić. Jeśli chodzi o miłość, też powinno być w związkach partnerskich czy biznesowych dobrze. To siła po prostu ci mówi, że jest to silny związek, wspieracie się nawzajem i to jest bardzo dla was obopólnie dobre. A z kolei jeżeli nie masz partnera, jesteś samotny, to jest najwyższy czas na to, żebyś po prostu wyszedł do ludzi i zaczął flirtować, spotykać się z ludźmi. Jeśli chodzi o pieniądze, to powinieneś być, drogi skorpionie, raku czy rybo, <clears throat> w dobrym, pozytywnym cyklu. Tak samo. Nawet co niektórzy z was, <clears throat> nie wszyscy, ale co niektórzy, praktycznie szykują się do jakiegoś dużego zakupu, kupna nawet domu, albo mieszkania, albo jakiś czegoś po prostu innego, jakiejś innej rzeczy. Może to być nawet i samochód też. Ale zapamiętaj jedno, żebyś nie pożyczał więcej niż cię stać na spłaty. Ok? Dziesiątka kijów. Twoja praca jest praktycznie nierealistycznie ciężka w tej chwili. Masz dużo na swoich barkach, czy dużo na swojej głowie. Ale nie zastanawiaj się, aby zapytać o pomoc. Po prostu jeśli czujesz, że jest to dla ciebie za dużo, to pytaj o pomoc, bo stres może się tobie po prostu dać we znaki, jeśli chodzi o zdrowie. Więc zapamiętaj, że musisz dużo odpoczywać, spać, czy też się relaksować. Bierz też i witaminy. Po prostu musisz wiedzieć, że w pewnym momencie musisz dać sobie z tym spokój. Jak jest dość, to jest dość. Po prostu zadbaj o siebie. Ok? Dwójka monet to jest praktycznie karta równowagi, balansu. Też często i gęsto oznacza jakiś związek. I to są w większości związek nawet i ze samym sobą, co masz w głowie. Musisz się po prostu, właściwie zachodzi nawet taka potrzeba, abyś trochę się cofnął do tyłu, bo za dużo masz na głowie. Starasz się robić wszystko dla wszystkich i nie masz tym sposobem żadnej równowagi. Musisz zadbać o swoją równowagę psychiczną i fizyczną. Nawet jeżeli to będzie 5 minut poświęcone na medytację, czy relaks, czy nawet i przejść się, chodzić, medytować, kontemplować, bo tego teraz praktycznie naprawdę potrzebujesz. No i ostatnią na pełnię księżyca 31 lipca jest As kielichów. Jeśli chodzi o miłość, to jest wspaniały omen.
Jeżeli jesteś w związku, to ten związek po prostu posunie się wyżej. Będzie wam ze sobą jeszcze lepiej niż było. Będzie wiele zrozumienia i będziecie oboje się rozumieć, lepiej rozumieć i będzie to bardziej słodkie. A jeżeli z kolei jesteś singlem albo jesteś wolny, to nowy związek już niedługo ci się, i to w bardzo krótkim czasie, może ci się po prostu ukazać. Jest już dla ciebie na horyzoncie. No, ale tak jak zawsze przypominam, że są to karty ogólnikowe, więc może się to tyczyć was albo kogoś z bliskiego otoczenia, bo nie wszystkie skorpiony, raki czy ryby będą przechodzić to samo. Jeśli chodzi natomiast o pracę, as kielichów i jakiej nie masz, to jeżeli składałeś podania i starasz się o nią, to ją na pewno będziesz miał. I też dostaniesz takiego dobrego finansowego kopniaczka. I to jest też bardzo dobra wiadomość, jeśli chodzi o zdrowie. Po prostu zdrowie ci się na pewno polepszy. To też oznacza i połączenie się z wyższymi siłami, z wyższą energią niż twoja, czyli medytacja, modlitwy, kontemplacja, pisanie, malowanie. I będziesz po prostu nawet to dobrze odbierał. Dostaniesz jakieś informacje. Więc zwróć uwagę na znaki. To mogą być powtarzające się znaki, powtarzająca się piosenka. Coś, co po prostu o czym pomyślisz i się okaże, że usłyszysz. Albo będziesz widział ciągle Te same numery, więc to można wszystko sprawdzić na internecie. No i to by było tyle, moje drogie skorpiony, raki i ryby. I teraz wyciągniemy dla Was dwie karty z aniołkami. Przesłania anielskie Doreen Virtue. Mam po polsku, więc je używam. Bardzo się cieszę, że je kupiłam. Oczyszczaj i odtruwaj. Proszę, jak pasuje. A druga? Nagradzaj się. Oczyszczaj i odtruwaj. Z wielką miłością i szacunkiem prosimy Cię, oczyść swe cenne i wrażliwe ciało. Na Twoją prośbę pomożemy Ci wstąpić na drogę afirmacji życia. Podpowiemy, jak poradzić sobie ze strachem i złagodzimy wszelki żal po porzuceniu dawnych ścieżek. Przekaż nam swe troski, zmartwienia i obawy, a poczujesz cudowną łaskę przenikającą Twe czyste ciało. Pięknie. Oczyszczaj i odtruwaj. I druga, nagradzaj się. Piękny aniołek. Ostatnio dużo od siebie dawałeś. Czas więc, żebyś i ty coś otrzymał. Znajdź chwilę, by się nagrodzić. Równowaga dawania i przyjmowania jest niezbędna dla utrzymania stałego, wysokiego poziomu energii, nastroju i motywacji. Nagradzaj się. Także medytuj. Rozwijaj się duchowo, drogi skorpionie, raku czy rybo, bo to ci pomoże na dłuższą metę. Także to by było tyle. Dziękuję za oglądnięcie i dziękuję za subskrypcję i proszę mnie polubić, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i zaprenumerować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Bardzo jestem Wam wdzięczna i cieszę się, że mogę Wam nawet odpisywać na komentarze.
I życzę Wam wszystkim pięknego 4 lipca, tym, którzy są w Stanach, bo mamy duże święto. No i oczywiście, jeżeli chcecie mieć położone przeze mnie prywatnie karty, to proszę do mnie napisać, ale w pierwszym rzędzie proszę uiścić zapłatę. Pod każdym moim wideem jest informacja, mój e-mail i moja strona internetowa. Na stronie internetowej jest Pay Now, taki guziczek, gdzie się płaci za tarota. I dla tych w Polsce, którzy mieszkają i pracują w Polsce, kosztuje to $20, a dla tych poza Polską, czyli resztę świata, którzy pracują i mieszkają poza granicami Polski, $50. No, robię to przez Skype'a, przez telefon, albo Wam mogę wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja oglądacie. Ale tutaj jest taki mały chwyt, trzeba mieć na Google'ach Plus swoje konto, ale to konto nic nie kosztuje i Gmaila. I wówczas oglądacie kiedy chcecie, jak chcecie i ile razy chcecie. I nie jesteście związani z czasem. No i to by było tyle. Dziękuję jeszcze raz. Proszę mnie polubić i zaprenumerować. Życzę ponownie pięknego 4 lipca tym wszystkim w Stanach i pozdrawiam Was serdecznie. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki wiodą na wysokie szczyty. Do widzenia.